Cześć. Czy miewasz wrażenie, że z tym światem coś jest nie tak? Że wszyscy idą do przodu, a ty stoisz w miejscu, albo się nawet cofasz? Że scenariusz twojego życia napisał ktoś zupełnie inny? Że codziennie realizujesz marzenia, ale niestety nie swoje, tylko cudze? Jeśli masz takie wrażenie, to znaczy, że dobrze trafiłeś, bo ja miałem dokładnie tak jeszcze półtora roku temu. Dziś jestem w zupełnie innym miejscu. Dziś realizuję swoje marzenia i zacząłem pisać własny scenariusz życia. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć, jak to zrobiłem, to zapraszam Cię już dziewiętnastego listopada, czyli w najbliższą sobotę, do Golubia Dobrzynia, gdzie o godzinie jedenastej w Domu Kultury odbędzie się event Zainspiruj się życiem, gdzie wraz z moimi kolegami i koleżankami, którzy mają jeszcze fantastyczniejsze historie do opowiedzenia, będziemy inspirowali wszystkich tych, którzy potrzebują zmiany, potrzebują inspiracji i chcą coś zmienić w swoim życiu. Bo pamiętaj jedno, chcąc coś zmienić, trzeba coś zmienić. Nie możesz robić tego samego i oczekiwać jakichkolwiek zmian. Zaproś swoich bliskich, znajomych i przyjdźcie razem dziewiętnastego listopada o godzinie jedenastej do Domu Kultury w Golubiu Dobrzyniu. A zobaczysz, że życie jest naprawdę piękne i można realizować marzenia bez względu na to, w jakim miejscu dziś się znajdujesz. Czy jesteś na plusie, czy na minusie, czy e, sytuacja wygląda na całkowicie beznadziejną, to tak naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia, bo nie ma sytuacji bez wyjścia. Skąd to wiem? Bo przeszedłem to na własnej skórze i poza tym przechodzą to inni, którzy również się podzielą swoimi historiami. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia w sobotę. Cześć.